No to jest piąta osiem, wystartowali. trzysta dziewięćdziesiąt osiem kilometrów, ponad sześć godzin drogi. Cel Nowy Sącz. Miało być spokojnie, miało być z biwakami, a okazuje się, że muszę być na dwunastą. Więc będzie mniej biwaków. Ponad sześć godzin jazdy, trasa najkrętsza z możliwych. Żadnej eski, żadnej autostrady, tylko lokalne drogi i pola. Przez łąki i pola pędzi fasola. Mam pełen bak paliwa. trzysta dziewięćdziesiąt sześć kilometrów, sześć godzin dziesięć, najbardziej lokalnymi drogami. Trip A zero, trip benzynowy zero. I jedziemy. I jedziemy. Ambitny plan. Gliniarskie opony, gliniarskie zawieszenie. To nie ta bajka. I mam jeszcze, oprócz trzech litrów wody, dziesięć śliwek. Ambitny plan na dzisiaj? Dotrzeć z Warszawy do Nowego Sącza. Niestety mam deadline, czyli muszę być tam przed dwunastą. Dotrzeć na sto dwadzieścia pięć C C Leoncino. Gotowi do podróży? Gotowi do akcji? Ciągle Warszawa. I Warszawa, i Warszawa, i Warszawa, i Warszawa. I Warszawa, i Warszawa. Oni pędzą, ja się bawię. Zobaczymy, czy mi czasu wystarczy, żeby się tyle bawić. Oni pędzą, ja się bawię. Techniczna wzdłuż eski. To jest bardzo fajne rozwiązanie do przyjemnego podróżowania po winklach. Jest ich pod dostatkiem. Jeszcze gdybym tak znał drogę, byłoby dobrze. Taka trochę metafora. Lizanie eski przez szybę. No to tak troszkę wyszło. No i pogoda się wyrabia. Coraz lepsza mgła. Coraz lepsza mgła. No i co? No i co? <laughs> I właśnie cerata pod kurtkę poszła. Właśnie poszła pod kurtkę cerata, bo to, co widzę, to jest prawdopodobnie deszcz, a przynajmniej jest na kasku i jest mokro.
Zrobiło się dziwnie, zaczęło mżyć, najpierw mgła, a teraz taki całkiem równy deszczyk. No ale cóż, ceratka. Wskakujemy z secika, no już na mokrą dupkę, bo zdążyło polać, nim się ubrałem. No i co? No i mycie ryjka. Mycie ryjka. Bo ryjek już nic nie widzi po tej rosie. Zachlapane wszystko. Dygi, dygi. Dygi, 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 dygi. Dygi, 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 dygi. O. Mycie ryjka w oboziu. Ale syf. O. I w ten sposób poziom koncentracji się podniósł. Jeszcze to mi zostało. sto piętnaście, sto dwadzieścia kilometrów małymi drogami. O, muszka. Muszka. I tutaj muszki, o proszę. Nie ma lekko. No, taska może odetchnąć, a ja mogę zrobić postój. Taka miejscowość, w której teraz jestem, dosyć słynna. Ona jest słynna, to się nazywa Sikanowice. Miejscowość Sikanowice. A? Śliwki. Śliwki dają moc. Śliwki dają moc. O, o, ubywa śliwków. Będzie moc. Niam. Śliwka power. Były śliweczki. I teraz ciąg dalszy wycieczki. No nawet się zrymowało. Ciąg dalszy wycieczki, bo były śliweczki.
Witaj, Nowy Sączu. A teraz czas na most.